Witam. E, tutaj mamy schemat instrukcji części montażu. To jest przekładnia Schumachera od Bizona B S A. Mamy ją rozłożoną, zakupionych jest kilkanaście nowych części. Ogólnie to łożyska. Łożyska tutaj są zakupione stożkowe. Dwa, to są trzydzieści dwieście jedenaście i igiełkowe <clears throat> te są i te, tylko że są zakładane będą bez tych bieżni wewnętrznych, bo tu bieżnia jest jako wał na wałku, czyli to wyjmujemy. To jest łożysko R N A N A czterdzieści dziewięć zero cztery, a tu zero pięć wchodzi z tej strony na wałek. Wałek. To są takie łożyska. Te są łożyska czterdzieści dziewięć zero osiem. Trzy sztuki. One przychodzą tu na ten wał, w tym miejscu. Tylko muszę wyczyścić jeszcze go trochę. No i tam uszczelnienia dwadzieścia pięć trzydzieści siedem na siedem, sto trzydzieści na czterdzieści dwa na siedem i czterdzieści na cztery sześćdziesiąt dwa na dziesięć i jakiś o-ring siedemdziesiąt pięć na trójeczka. Tutaj kołeczki wkręcające do tych tulei. To są, jak to się nazywa? Zobaczcie, bo zaraz wyleciałem z głowy. To są tutaj tuleje samo się tym, w tym chodzą. Czyli tak w ten sposób. To się w tym zazębia. Przewrotnie, przepraszam. W ten sposób. Tak to wygląda. To wchodzi tu. To wchodzi tu, to. Czyli co to? To jest oprawa wahliwa, tak zwana. To mamy wałek. Jak to napisane było? Wałek. Wałek chyba to jest wałek wpisany, ten, ten krzywkowy, jak to mówię na niego, to wałek. Nie, niedostępny jest. Trochę na bieżni jest. Igiełki chodzą, troszkę widać ślad. To było, raz się trafiło. I ten mm, wahacz też mi się trafił. To zakupiłem to, żeby mieć, bo miałem pęknięty, spawany, a tu jest nowy, bo miałem zerwane yy, tu zęby, bo tu był niedokręcony, bo tu śruba wchodzi dziesięć, chyba dziewięć, a utwardzona któraś, nie pamiętam teraz jaka tam jest śruba. Yy, dziesięć dziewięć, tak, to dziesięć dziewięć wchodzi.
A to to są czopy tak zwane. Te czopy to są. Tutaj czopy to trzymają. Ups, przepraszam. Widlak. No i będziemy składać ją teraz. To ogólnie dużo części znalazłem. Problem z przywiezieniem tego i zakupieniem. Może by tam było jakoś, ale trochę się cenią za to. Na Białorusi jest od groma części. Całe przekładnie. Przykładowo te przekładnie są całe kompletne, nowe, nieużywane. Jakieś tam używane są. Te wałki są dostępne. To jest dostępne. Dużo rzeczy jest dostępnych. Są dostępne skrzynie biegów nowe, hydrostaty nowe, silnik hydrauliczny nowe do skrzyni biegów. No i tam wiele jeszcze innych części, takie, które są przykładowo bębny rotorów są całe nowe. Z tego, co się dowiedziałem, to jest to wszystko tam się znalazło. Z Polsce było sprzedane dla nich. W latach początek dwutysięcznych, jak było duże zamówienie tam na Białoruś tych kombajnów. No i teraz mamy tutaj taki dylemat, bo troszkę mam tu ten wałek, który nie będzie widać. Delikatną wżerę mam, ale to, to jest utwardzane. Zbierać tego nie za bardzo. Jedno wyjście jeszcze było, możliwość to minimalnie zebrać, nie wiem, setkę do trzech setek maksymalnie i chrom nałożyć w tych miejscach, gdzie chodzą igiełki. Czy tu te igiełeczki. No ale tu nawet jak się toczy, to nie czuć żadnych oporów, także zostawiam to. Tutaj są też łożyska ślizgowe, to są te łożyska z tych, wykorzystane z tych łożysk N A. I tu są wstawione, bo tutaj pracuje ten czop w ten sposób. I tu się obraca razem, ja tu się blokuje. No. Także mamy podkładek i biorę się za składanie, bo w tej chwili jest przekładnia od stołu rzepaku, rzepakowego założona, tylko jest koło zmienione pasowe, bo tam było e, na jeden pas, tylko było przesunięte chyba, czy na dwa paski było, a teraz nie pamiętam teraz, bo to już założone rok czasu i, i tak to wygląda. E, te elementy dałem jednego sobie, te dwa, ten widlak i ten wahacz, ten.
Do dorobienia. Ale z tego co wiem, tam było pokazane to koło, co kiedyś pokazywałem. Koło pasowe, czy część koła pasowego. Trochę zakurzone mam. Zaraz przetrę, zobaczycie je. O, nie zakurzone, to jest ukur. O, dzwoni. To koło dorabiane jest. To jest odlew staliwa. Tu już utwardzone jeszcze. Wyważone to jest. To jest dostępne. To jest od przekładni wentylatora. Tu jest sprężyna, która reguluje się prędkość obrotową wentylatora przy B S-ie. U mnie jest tu wstawka, wspawane nowe, tu lej nowa sobie dorobiona. Na razie dochodzi, to mam na zapas nowe, bo dałem mu takie, takie też dorabiane, co mi się udało dostać i zostawiłem mu na wzór, a dostałem nowe. Yy, tu jest numer, tak jak widać, nie wiem czy to pokażę, dojrzy. To wygląda w katalogu. Jedna sprawa jest taka, że jakbym chciał to założyć, to raczej tu nie mam, bo na klinie pracuję, tylko że się przesuwa. Ale, bo to jest niesmarujące, to drugie jest. U mnie się wyrwy troszkę na wałku jest. Ja mam wałek na przykład tam przy luz ma wałku jest. Wałek pasowy nowy kupić i w tym miejscu, gdzie to jest zamontowane, jest to całe koło, ten zestaw. To i drugie. Yy, przyhardować. Wtedy by to miało sens lepszy. Także yy, muszę zadzwonić się, czy to ma będzie miało w ofercie ten wahacz i ten widlak. No to wszystko jest na... To chyba jest dostępne gdzieś na X, widziałem u jakiegoś pana, nawet dzwoniłem, ma ten widlak w częściach zapasowych. Tam mam dużo takich drobniejszych części. Z tym wahaczem jest problem, z tamtym po prostu. I z tym krzywkowym wałkiem. Tak to do B S A ogólnie jest wszystko dostępne. Z tego co wiem, no to mnie kosztowało też niemało, bo ponad dwa tysiące z łożyskami. Nie licząc tego. Ale przykładnie można założyć od bodajże taką przeróbką, nie dokładnie jak tam to wygląda, teraz nie pamiętam. Od New Hollanda przekładnie.
Bardzo podobne są. Tylko mocowanie tej przekładni trzeba zmienić, bo tu się mocuje przekładnię. W B S-ie jest na tych śrubach się trzyma czterech od tej budowy od wahacza, tu z przodu, i tu ma przelotowe śruby, e, takie odlewy, gdzie się wkręca od, od strony kadłuba śruby header. Dobra, biorę się za montaż, czas goni. Pozdrawiam.